Czesanie w największym stopniu wpływa na martwą strukturę włosów, decydując przede wszystkim o wyglądzie naszych włosów, ich wygładzeniu, usunięciu splątań, ale też o kruszeniu i łamaniu. To wszystko zależy w największym stopniu od techniki czesania. Warto zaznaczyć, że szczotkowanie generuje siły trakcyjne łodygi i mieszków włosowych, sprzyjające wypadaniu włosów. Ale zaszkodzić możemy sobie tylko wtedy, kiedy szczotkujemy włosy zbyt energicznie, za szybko i szarpiemy splątania w celu ich usunięcia. Jeżeli czeszemy włosy w sposób prawidłowy, nie zaszkodzimy sobie. A za zdrowie naszych włosów w rzeczywistości odpowiada ogromny szereg czynników pielęgnacyjnych, odżywczych, ale też genetycznych. Na część z nich mamy wpływ, a na pewne nie. I tutaj genetycznie uwarunkowana jest grubość włosów, jak i ich struktura.